I teraz przechodzimy do pogaduch.
Słuchajcie, ee, bo zapytałeś, Lewi, czy yy, yy, jesteś na zawsze potępiony. Yy, I moja propozycja jest taka, żebyśmy to, krótko mówiąc, sprawdzili. Chłopaki, yy, nie wiem jak pamiętacie ostatnie, ostatnie trzy sesje. Yy, teoretycznie takie, takie podsumowanie powinno się robić po każdej sesji, ale chciałbym, żebyśmy zrobili je zbiorczo po całej tej przygodzie. Dobrze?
Mhm.
Dobra.
Będzie, tro- będzie trochę trudniej, ale, ale wciąż uważam, że będzie to możliwe. Na pewno yy, liczą się na twoją niekorzyść wszystkie, wszystkie dwa momenty, w których wykorzystałeś ciemną stronę. Yy, bo był jeden taki moment na poprzedniej sesji, yy, kiedy nagiął, kiedy nagiął wolę, dokładnie, yy, i jeden na tej sesji, yy, plus jeszcze yy, dodatkowo no jest to nie jednoznaczne zranienie yy, innego, innego, yy, innej istoty żywej.
Kiedy nagiął moją wolę to było, ale to akurat było...
Czyli yy, o co, co się tutaj będzie działo? Podliczymy zaraz taki specjalny parametr, który nazywa się konflikt. A który...
A jeśli, jeśli się nie mylę, on jeszcze nie zabił tego crime bossa w poprzedniej, poprzedniej sesji?
Chyba to o to chyba właśnie chodzi.
A to, to za chwilę, chłopaki, yy, o to też was będę pytał, dobrze? Bo nie, do tego akurat nie piłem.
Okej.
Piłem do yy, zranienia żywej istoty przy użyciu mocy harm teraz, kiedy dotknął yy, kapitana Esau, ale za chwilę, chłopaki, yy, przejdziemy sobie podsumowanie po całej tej przygodzie.
Okej.
Yy, Konflikt jest szansą na zagłębienie się w ciemną stronę.
Mhm.
Yy, Każda rzecz, każda czynność, której się podejmowałeś, a która była moralnie słaba, moralnie kiepska, moralnie zła, generuje punkty konfliktu. I tak jak chłopaki yy, tutaj przypomnieli, zabicie yy, Deda Wulta, jednoznaczne zabicie go z zimną krwią, tak sprowadza na ciebie punkty konfliktu.
Dołączył do drużyny najemniczej.
Tak. E, posłuchajcie, e, czy e, na w jakimkolwiek innym momencie, ja pytam was wszystkich o to, może też widzowie będą chcieli coś podpowiedzieć, e, czy w jakimkolwiek momencie Balaluga z zimną krwią zamordował inną istotę, nie licząc kapitana Esau i Deda Wulta?
Tak.
Myślę, że nie, panowie.
Nie, chyba nie. Bo do tej... W sensie, no jeżeli nie liczyć powiedzmy ostrzału z działek, kiedy się przebijaliśmy, ale to jest raczej...
Nie, to mowa raczej o kimś takim, kogo można uznać za yy, bezbronnego lub małe zagrożenie, tak? Yy, tutaj Deadwolt, mimo że był Crime Lordem, no to mieliście nad nim jednoznaczną przewagę, mogliście wyjść tutaj nie zabijając go, yy, a mimo to życie stracił, więc jego liczę na ten konflikt. Ale y, jakaś obrona własna, strzelanie z działek, czy gdzieś tam walka ze szturmowcami, którzy nadbiegają, kiedy przebijacie się korytarzem, to się nie liczy.
Okej.
Wedle mojej wiedzy, wedle mojej wiedzy to nie.
Bo to jest... O...
Już chyba nic takiego nie było. No.
Czy kogoś, czy kogoś torturował?
No.
Też nie sądzę.
Nie.
Y, nie, y, niesprowokowana lub niepotrzebna, y, niepotrzebne okrucieństwo wobec istot y, nieinteligentnych, czyli zwierząt albo droidów o inteligencji zwierzęcej. Nie spotkaliście żadnych zwierząt, no nie licząc tych.
O... Teoretycznie przewoziliśmy na początku, ale raczej to nie myśmy je dostarczyli, myśmy je zawieźli w lepsze miejsce.
No a poza tym nie byliście dla nich okrutni, więc wydaje mi się, że y, to się również nie liczy.
No tak.
Y, niesprowokowana przemoc.
Nie.
Nie, nie, nie.
A, atakowanie, atakowanie N P C-ów bez powodu.
Mm, nie.
To już było policzone, to już było podliczone.
To to już jest chyba właśnie podliczone, no.
Mhm.
I był powód.
E, jasne.
I były tak właśnie, były pobudki.
E, unnecessary destruction, czyli e, jakiekolwiek wejście w taki e, destruktywny szał jak Kylo Ren w Przebudzeniu Mocy.
Nie.
Jakiekolwiek zniszczenia, które nie były konieczne, które gdzieś tam po prostu zostały przez Balalugę spowodowane, bo mógł.
Nie. Nie.
Bardziej nawet chronił starą bibliotekę, co...
Załogę, no.
No.
Mhm.
Załogę, bibliotekę.
Kradzież.
Kradzież. E, nie.
A?
Brał udział, udział w kradzieży.
No.
To my kradliśmy, on tylko nam nie przeszkadzał.
On to na czatach.
E, Okej.
No.
Za nie...
Ale nie, ale...
Słuchaj, nie, a dobrze, dobrze mówisz, dobrze to powiedziałeś, yy, zombie, bo yy, nie przeszkadzanie, kiedy inni robią coś złego.
No. Tutaj się nie da niestety zaprzeczyć.
Notorycznie.
Notorycznie.
Znaczy, czekaj.
Ale,
Co my kradliśmy?
Co się dało?
Statki?
Artefakt, artefakt, jakby nie patrzeć.
Co się, co się dało?
Artefakt odebraliśmy.
ale kradli tylko jak nie patrzyłem, tak? Jak mnie akurat przy tym nie było. Ja, ja tylko pomagałem uciec.
Wiedziałeś, że to robią.
Jakby nie patrzeć, przybyliśmy na planetę, żeby ukraść ten artefakt. Fakt faktem nie ukradliśmy go, bo go tam nie było, ale gdyby był, to bym...
Na samym początku części wiedzę z biblioteki, statek,
Droida.
Znaczy, więcej nie ukradł.
yy, droida,
Droida pomogliśmy uwolnić, on sam chciał uciec.
No. Ale to zobacz, że w pierwszej misji Balaluga
Słuchajcie, ale, ale, ale teoretycznie liczy to jako kradzież.
i my mówiliśmy,
niewolnicę Deadowi Wolfowi.
Zapisuję yy, wiedza i brak działania. Yy, słuchajcie, yy,
To teraz te dobre rzeczy.
agresja, agresja emocjonalna. Czy Balaluga powiedział coś, co było okrutne albo spowodowało w innych postaciach mentalne cierpienie?
Nie. Nie.
Czy zastraszał?
Tak.
Dobrze.
Nie.
Przynajmniej starał się.
<laughs> Ale nie, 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 to raczej, to raczej ham było też. Chyba, w sumie.
Hmm.
Jak zastraszał? Ja negocjowałem i robiłem.
Nie, czy, czy jednoznacznie Balaluga był podmiotem, który zastraszał, używał zastraszania na innych istotach?
Próbował wyglądać groźnie na pierwszej sesji, żeby odstraszyć ludzi od naszego planu.
Ale mu nie wyszło, przypomnę.
Ale się liczy, liczą się chęci.
Czuję, ty się nie odzywaj.
Dobrze. E, słuchajcie, e, resorting to violence, czyli wybieranie e, rozwiązania pod tytułem przemoc, kiedy dostępne są inne możliwości.
Tak.
A.
No Deadbolt. Zacznijmy od tego. No.
Mhm. E, I kłamstwo dla osobistych korzyści?
No
Chyba nie.
Nie, Balalu,
tego to nie zrobiłem, no proszę
Nie.
Balaluga, Balaluga jest raczej prawdomówny.
was.
Słuchaj, po podliczeniu wszystkiego tutaj, e, co, co mam, e, wychodzi mi jakieś bagatela dziewiętnaście punktów konfliktu.
Mhm.
Uiu, a ile na plus?
A
E, chciałbym teraz, żebyś rzucił e, trzy ka dziesięć.
trzy K dziesięć.
Tak. Jeżeli w sumie wyrzucisz więcej niż dziewiętnaście, to ta przygoda zahartowała cię i paradoksalnie zbliżyłeś się bardziej do ideału jasnej strony mocy.
dwadzieścia trzy. To dobrze czy źle?
Dobrze.
Powiedziałem, jeżeli wyrzucisz więcej niż dziewiętnaście, ta przygoda cię zahartowała i zbliżyłeś się bardziej do ideału jasnej strony mocy.
A, okej. Czyli ogólnie nie do końca dobrze robiłem zawsze, ale w sumie ostatecznie to jest na lepiej.
Tak, ostatecznie cię to zahartowało, gdzieś tam to twoje sumienie przemawia. Gdybyś wyrzucił yy, równo, gdybyś wyrzucił równo dziewiętnaście, to stałbyś w miejscu, muskałbyś te granice między światłem a ciemnością, yy, ale nie pochłonęłaby cię ani światło, ani ciemność.
dziewiętnaście albo mniej. Mhm.
A gdybyś wyrzucił, gdybyś wyrzucił mniej, yy, no też w zależności od tego ile mniej, ale wtedy zbliżyłbyś się do ciemności.
A to bo rozumiem.
Yy, a
I w sumie jakby nie patrzeć, to Balaluga wykonał większość rzeczy, które by to była dobra, takich dobre, dobre. W sensie on jakby robił to wszystko w jakimś celu i też kiedy dochodziło do, do, co do czego, to wolał rozmawiać w pierwszej kolejności niż bić.
to prawda.
Wyjątkiem stanowiła no, Inkwizytor, ale to...
Ale to jest średnia ważona.
To prawda.
To wiem.
Ale gdzieś tam mimo wszystko nadal yy, to się liczy. Także zbliżasz się do światła, nie popadasz w ciemność. Gratuluję.
Dziękuję. A mechanicznie co to zmienia?
E, niewiele. E, po, e, podliczanie tej moralności, podliczanie, e, jakby podsumowywanie tego konfliktu z sesji na sesję może doprowadzić do tego, że albo przejdziesz faktycznie na ciemną stronę i wtedy będziesz musiał, tak jak inkwizytorka, używać czarnych żetonów. Plus jeżeli bardzo mocno zagłębisz się w ciemną stronę, to spada ci strain threshold, ale wzrasta wound threshold. A z kolei zbliżenie się do ideału dobra, do ideału jasnej strony zwiększa ci strain threshold.
Mhm.
Więc, bo, bo twój umysł
O, czyli w teorii miałbym teraz więcej punktów stresu do zdobycia, zanim będzie źle.
w teorii. W teorii.
Rozumiem.
Więc yy, tak to wygląda. Yy, chłopaki, yy, ode mnie to jest chyba tyle. Czy macie jakieś pytania, jakieś uwagi? Ja bardzo chętnie przyjmę jakiś feedback, jeżeli macie. Co wam się podobało, co wam się mniej nie podob- co wam się mniej podobało.
E, Pozwolisz, że ja zarzucę, e, bo ja muszę uciekać tak faktycznie już teraz.
Okej, słucham zarzutów zatem.
E, także zarzutów jakoś bardzo nie mam, bardziej na plus rzeczy mam.
Tak, tak, ale poczekajcie. Poczekajcie, to...
Ogólnie mi się podobało, to tak powiem. Bardzo za-, bardzo zachęciłeś mnie do tego systemu i pewnie jak kiedyś będę miał gdzieś okazję, to zagram. E, bardzo podobały mi się twoje opisy. Tak, po prostu bardzo mi się podobały twoje opisy sytuacji.
Dziękuję. Dziękuję.
I ja tym akcentem muszę już uciekać, ale ogólnie dziękuję wam wszystkim za sesję, fajnie się grało i do usłyszenia.
Na razie.
Dziękujemy, że byłeś.
Sam
Cześć.
Hmm.
Jak wam podoba- pozostali się podobało?
Zacnie było. Fajnie, dużo opisu. Fajne były opisy. Też się trzymało kupy wszystko. Drużyna całkiem zgrana w większości, bo no czasami się zdarzały tam jakieś problemy, że ktoś coś tego.
Nie licząc Blitza.
Nie, nie chodzi mi teraz o to, chodzi mi... To zakończenie jest zakończenie techniczne, już mówię teraz o akurat graniu, na tym, że po prostu jakoś się staraliśmy współpracować i że e, nie licząc jakichś takich pojedynczych sytuacji, raczej wszystko było następstwem tego, nie było wytrącenia z rytmu. E, fajnie się klimaciło, fajnie było. Widać było, że nie mamy pomysłu do końca, jak powinniśmy zagrywać jako drużyna, czy w którą stronę powinniśmy iść.
Czuliście klimat Gwiezdnych Wojen?
To też miało swoje plusy, smaczki.
Nie no, ale czuliście klimat Gwiezdnych Wojen? Bo to jest, myślę, że gdzieś tam istotne.
No.
Tak.
Tak, tak, to tak.
Żeby nie było, ta ostatnia sytuacja, która wyszła po napisach, ja z nią, ja pisałem z nią do typa, nie? Czy chce ze mną uciec, czy bierzemy całą kasę, spłacamy długi i żyjemy sobie i tak dalej.
I ja chciałem powiedzieć, że
Było widać w tym momencie ty pisze.
Nie, nie chciałem tego robić. Znaczy, na początku się wahałem, tak ogólnie rzecz biorąc, sam z siebie bym z tego nie wyszedł, ale skoro pojawiło się, to pomyślałem, może, może do Imperium na pewno nie sprzedam. Była taka, taka opcja. Ale potem jakby w czasie i samej sesji i to, że zostawili, potem sobie wyszło w czasie opowiadania, że to mi Hamduło wyciągnął mnie z tarapatów za pierwszym razem, to stwierdziłem, nie, dobra, nie. Jednak Tuki tak by nie mógł postąpić. Aczkolwiek zgodnie z tym, ponieważ to była rozmowa pod stołem, to nie spodziewałem się tego i no udało się ten. Nie, nie robiłem aktywnego ani pasywnego przeszkadzania. Może tak. Także no, to, to jest bardziej tak tylko żartobliwie na pewno.
Nie no, no
W końcu przyjdzie kiedyś po na statek, prawda?
nie, no wiem, ale moim, moją historią jest e, zdrada, nie?
Prawda?
I dokładnie. E, I to jest zdrada jakiegoś mojego członka załogi, która się powieliła. Wink, wink. E, więc, że tak powiem, drugi e, e, raz shame on me, za drugim razem shame on you. Więc znajdę się tym bardziej.
E, dobra, ja bym, ja bym, ja bym na tym e, zakończył streama.
Możesz próbować.
Dziękujemy widowni, dziękujemy
Mhm.
Może teraz, chyba, chyba coś jeszcze teraz powiedział, bo chyba jeszcze teraz nie mówił nic.
graczom.
Hmm?
A, no to proszę.
Nie, mi ogólnie się bardzo podoba. Ja już jak wspominałem wcześniej przy tworzeniu, grałem wcześniej w ten system. E, opisy były lepsze od tamtego M G, z którym grałem. E, to na pewno.
I to jest, słuchajcie, taka pochwała, na której warto dążyć. Byłeś lepszy niż mój poprzedni M G.
E, ogólnie tak, bardzo mi się podobało. Były momenty, że można było się pośmiać, były momenty bardziej poważne, było, było trochę walki, było trochę e, główkowania. Udana sesja to na pewno.
No i jeszcze raz sto lat, sto lat, Fileusie.
A dziękuję, dziękuję.
sto lat, sto lat.
Sto lat, sto lat, niech żyje,
Dokładnie. A
Dzisiaj, dzisiaj jest pierwszy dzień ostatniego roku, kiedy jestem przed trzydziestką, więc
żyje nam.
ciesz się.
yy,
Uuu.
On tu nie.
drodzy widzowie, drodzy, drodzy widzowie kanału Zębatkę R P G, to były Gwiezdne Wojny. Yy, po więcej zapraszam do siebie, bo prowadzę ten system regularnie.
A i myślę, że u nas się jeszcze w takim zacnym gronie na pewno kontynuacja pojawi. To się musimy tylko dogadać kiedy.
No, jak już Aaron się nauczył grać w ten system, no to wydaje mi się, słuchajcie, że to tylko kwestia czasu.
To prawda. Zresztą będę musiał do Fileusa po podręczniki się udać na chwilę obecną. E, <laughs> na chwilę obecną to z naszej strony wszystko, więc trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.
Bye.
Cześć, cześć.